Prężniej działający. Zapraszamy, więcej informacji na temat klubu na naszym stoisku, a tak naprawdę to wszystko odbywa się dzięki Wam, wędkarzom, którzy uczestniczą w naszym Pucharze Głowatki, na licytacji sprzętu wędkarskiego zostawiają pieniądze. Za to wszystko wpuszczamy ryby do wody i tak będziemy jeszcze robić, dokąd sił starczy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ogłaszam pierwszy zlot miłośników spinningu za otwarty. Brawo! Zapraszam również Państwa do uroczystej wystawy pana Jacka Kaczmarczyka z Polic, który przepiękną fotografią chciał uchwycić cudowne momenty związane ze spinningiem. Te fotografie zobaczą Państwo na sali konferencyjnej, gdzie serdecznie zapraszam. Warto zauważyć, że spinning to nie tylko łowienie ryb, ale to przyroda, to natura, to coś większego, duchowego, co powoduje, że mamy pełny szacunek dla naszych wód i dla naszej właśnie natury, do której Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo i jutro zapraszam na wykład odnośnie złowienia rekordu polskiej głowacicy, wykład rekord wędkarskiego świata, gdzie ja jako prezes klubu spinningowo-podwodowego Motosu wziąłem swoją próbę od 3 korony, a resztę dowiecie się Państwo jutro o godzinie 16.
O godzinie 16. Zapraszam serdecznie do sali konferencyjnej, powiem wszystkie szczegóły, w jaki sposób ten rekord został ustanowiony. A pamiętajmy o tym, że główny tutaj był jakby czynnik klub, nie tylko spinningowy, jak tu kolega powiedział, klub Głowatka, który tą szlachetną rybę promuje w naszych wodach jako jedną z piękniejszych łososiowatych ryb. Bardzo dziękuję, zapraszam.